Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj zapraszamy Was do wspólnego sadzenia roślin. My dzisiaj mamy truskawki. Także dziewczyny dzisiaj pomogą nam przygotować podłoże i sadzonki do wsadzenia do ziemi.
Mamo, ja mogę wsypać?
Oczywiście są wasze...
Ja też chcę.
Tak, jest woreczek. Bardzo proszę, wsypcie ziemię.
Ja sobie zaklapuję to.
Wsypcie ziemię, tylko tak, żeby było widać, Olu. Ale może łatwiej by było po prostu wysypać, ale to już troszeczkę wysypać. No daj ci.
Ja chcę, ja!
Troszeczkę wysypujemy.
Mamo, ja to sama. Ja też chcę.
Dobra. Tak, ty będziesz zasypywać na wierzchu. Dobrze, na razie Olcia troszkę. Dobra, okej. Okej. Teraz trzeba zrobić dołki, tak żeby te truskawki nam się zmieściły.
Jak tak ładnie wyrównała.
Okej. Mhm. Zobaczcie, mam tutaj jedną sadzoneczkę. Teraz ja będę trzymać, a Dorotko, Dorotko, a ty musisz je obsypać teraz.
Ola, co ty wyrabiasz?
Słyszysz? Teraz musisz je obsypać. Może jeszcze troszkę więcej? Nie, chyba wystarczy tyle. Poczekaj, poczekaj. Łopatką już teraz, wiesz, kochanie, łopatką. Tak? Ja tutaj będę je sadzać.
Okej.
Tutaj są takie. Czekaj, poczekaj, sekundkę. Ja je ustawię, a ty będziesz sobie zasypywać. Ok?
Dobra.
Tylko pomalutku. A ty, Olinko, trzymaj tutaj, dobrze? Dobrze. A ty, Dorotko, tutaj na razie na te dwie. Syp.
Dobrze.
Dobra.
Tylko żebyś tutaj mi do rękawicy nie wsypała.
Żeby one miały dużo miejsca. Ale nie na roślinki.
O.
Pod roślinki, tak? Tutaj pod roślinki, tak żeby one miały czyste listki. Ok? Wiem, że dopiero się uczysz, ale tylko ci mówię.
Na przyszłość.
Na przyszłość, tak jest. Na razie zakopimy jedną. Dobra, i to będzie, resztę sobie dokończymy sami, ale możecie się tak samo bawić w domu. To co, żegnamy się?
Tak.
Dziewczyny, no to pomachajcie.
Do widzenia.
Dziękujemy bardzo.